Cześć, witajcie na kanale Świat Kostek w pierwszym odcinku serii C F O P w prostych krokach. Będzie to kurs, gdzie nauczy Was nie tylko samej metody C F O P, ale opanujecie ją do tego stopnia, że będziecie na spokojnie układać poniżej trzydziestu sekund, a może nawet dwudziestu. Przejdziemy sobie przez wszystkie etapy i nauczymy się porządnie układać kostkę. A dzisiaj pierwszy odcinek, czyli wstęp. Przedstawię Wam tutaj metodę, a także zarysuję nasz plan treningowy. Odcinki będą wychodzić co tydzień, dlatego subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. A teraz przechodzimy już do naszego poradnika. Żeby zrozumieć metodę C F O P, najpierw musimy się cofnąć do tego, co już umiemy, czyli L B L-a. Gdy układacie kostkę metodą L B L, czyli warstwa po warstwie, zaczynamy od stokrotki, czyli znajdujemy żółty środek, dodajemy płatki i mamy stokrotkę. Następnie budujemy krzyż, tutaj z ramionami, biały krzyż. Dalej pierwsza warstwa. Ten sposób jest prosty i zrozumiały dla początkujących, ale my to przyspieszymy. Dobra, ale dalej układając L B L-a, to byśmy wstawiali po kolei pojedyncze krawędzie, czyli zbudowaliśmy dwie warstwy. Dalej krzyż. Permutujemy ten krzyż. I teraz zamieniamy narożniki miejscami. Jeden jest dobrze. No i zostało nam je obrócić. To bardzo dużo etapów, a układając nową metodą C F O P, weźmiemy całą tą listę etapów i wyrzucimy z nich kilka, tak by przyspieszyć układanie. Zmniejsza się liczba etapów, ale zwiększa się liczba algorytmów, których trzeba się nauczyć, ale spokojnie przez te odcinki wszystko Wam wyjaśnię. Dobra, więc jak układa się metodą C F O P? Tutaj nie zaczynamy od stokrotki, a od razu budujemy krzyż. Biały krzyż. Czyli tak, bierzemy sobie na przykład, tu mam gotowe ramię y, biało-niebieskiej krawędzi z niebieskim centrem i od razu dokładam to do krzyża. Potrzebujemy czterech takich ramion. Tu jest zielono-biały, no to mogę go wrzucić do zielono-białego i mamy już dwa ramiona krosa. Biało-pomarańczowy i biało-czerwony. To jest pierwszy etap, czyli C od krosa z metody C F O P. Pomijamy stokrotkę i dzięki temu zaoszczędzamy dużo czasu. I właśnie następny odcinek z tej serii poradników będzie dotyczył budowania krosa. Nie tylko jak go ogólnie zbudować, ale też będą rady, jak szybciej wkładać te elementy, czy budować to po prostu sprawniej, bo każdy cross, niezależnie od tego jak pomierzacie kostkę, jest do zbudowania w maksymalnie osiem ruchów. I teraz Wam to pokażę. Dobra, to spróbujmy ułożyć krosa w osiem ruchów. Dobra, więc liczmy ruchy, ile mi to zajmie. Raz, dwa, trzy, i cztery. Ok, ta sytuacja była prosta. Dobra, to spróbujmy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc jak widzicie, da się zbudować crossa w osiem ruchów i tego będziemy się za niedługo uczyć w pierwszym filmie. To jest literka C. Następnie w metodzie C F O P jest F, czyli F dwa L. Układając L B L-a, to wkładaliśmy, budując pierwszą warstwę, tylko jeden element i on był tylko dobrze. A, a teraz będziemy budować takie sloty, czyli narożnik i krawędź. Tak, by taką całą część tutaj wsadzić i będziemy układać od razu dwie warstwy. Więc gdy teraz widzę tutaj i narożnik, i krawędź, pomimo tego, to nie jest dobrze zbudowany slot, bo, bo jak widzicie, ta krawędź jest tak jakby odwrócona. No to będę musiał umieć odpowiednie algorytmy, bądź też wykorzystać intuicyjnego F dwa L-a, tak by zbudować ten slot i wsadzić go całego. Tutaj już mam jeden narożnik i nie będę go obracał po prostu, by był tylko jeden, ale znajdę jeszcze krawędź, połączę z krawędzią i wsadzę cały slot. Tak wygląda etap F dwa L, czyli tworzenie od razu dwóch warstw. First two layers. I tutaj mam narożnik, krawędź i to odpowiednio trzeba wsadzić. Tego również nauczymy się w tym kursie. Następnie używając L B L-a budowaliśmy krzyż. I na początek tak, będziemy jeszcze budować krzyż, ponieważ będziemy uczyć się uproszczonego O L L-a, czyli właśnie literki O. O L L, czyli Orientation of Last Layer. Tutaj chodzi o to, by od razu po ułożeniu dwóch warstw jednym algorytmem ułożyć całą żółtą warstwę. Elementy jeszcze będą niepozamieniane miejscami, ale już będą wszystkie patrzeć żółtym do góry. Tylko że tych sytuacji jest pięćdziesiąt siedem i ja nie polecałbym się ich uczyć wszystkich na początek, a lepiej, y, najpierw zbudować krzyż i teraz tych sytuacji jest tylko siedem. A siedem sytuacji myślę, że możecie opanować. Zbudujemy żółtą warstwę i mamy już O. Została nam ostatnia litera, czyli P. Teraz jest Permutation of Last Layer, czyli trzeba pozamieniać wszystkie pozostałe elementy miejscami, tak by ułożyć kostkę do końca. I tutaj możliwości jest dwadzieścia jeden w sytuacji, które mogą Wam się tutaj przytrafić, ale znając siedem algorytmów, możecie je wszystkie rozwiązać. Czyli tak jakby jeżeli chcecie układać od razu, yy, widzę sytuację i chcę ułożyć ją od razu, no to wykorzystuję jeden z dwudziestu jeden algorytmów, ale tą samą sytuację Mogę rozwiązać po prostu używając dwóch z siedmiu algorytmów. Więc zawsze da się ułożyć to siedmioma, ale jeżeli umiecie więcej, to to na pewno też usprawni Wasze układanie. Teraz rozwiążę to dwoma algorytmami, yy, czyli będzie to, czyli będzie wyglądało to w taki sposób, więc algorytm pierwszy i teraz zamiana krawędzi. Bo tak, w tym etapie musimy zarówno zamienić krawędzie, jak i pozamieniać narożniki. To wszystko liczy się w literkę P. Więc ten nasz C F O P to tak naprawdę cztery etapy, ale uproszczony to pięć, bo dodajemy sobie jeszcze krzyża przy budowaniu O L L-a. Teraz znacie już wszystkie etapy C F O P-a i wiecie, o co chodzi w tej metodzie. A teraz jak się jej uczyć? Na początek polecam Wam zacząć od nauki krzyża, czyli następnego odcinka z tej serii. Jest to proste i zawsze możecie to wykonywać. Nie musicie szykować sobie specjalnie sytuacji, a po prostu mieszacie kostkę, krzyż, mieszacie kostkę, krzyż. No i tak będziemy to ćwiczyć. Ale więcej porad już za niedługo. Następnie polecam nauczyć się F dwa L-a. I tutaj w odcinku pokażę Wam kilka najważniejszych sytuacji, a także sposób na intuicyjnego F dwa L-a, czyli bez znajomości algorytmów, jak to tak sprawnie poukładać, żeby w prosty sposób zrobić sobie od razu slota, a nie tylko jeden narożnik. No i następnie uproszczony O L L, P L L, ale w serii tych filmów będzie się działo jeszcze więcej niż tylko to, co powiedziałem, dlatego czekajcie na wiele niespodzianek, które pomogą Wam usprawnić układanie Waszej kostki. Ten kurs mógł być płatny, ale Wy oglądacie to na YouTubie za darmo, dlatego koniecznie subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu odpowiadam na wszystkie nurtujące Was pytania. Dziękuję za oglądanie i czekajcie na kolejny odcinek. Cześć!